Dobra, witam was na live ze Stegny na plaży. Idziemy na molo i będziemy dalej nagrywali. <laughs> Witamy was ze Stegny na plaży. Ze Stegny na plaży. Jesteśmy obok molo. Na plaży, w Stegnie. Q, jak masz Q, A, T, R, O, bez katro to jakby. Tylko przez Q. I zobacz sobie opis. Opis sobie zobacz. Jesteśmy w Stegnie na plaży. Tutaj ludzie sobie chodzą. W Stegnie na plaży. W Stegnie na plaży jesteśmy. W Stegnie na plaży. Fajni ludzie. Przyszliśmy się tu wypluskać. I na TikToka to będzie idealne. W Stegnie. Czekaj, mam pomysł. Zrobimy to jeszcze raz, ok? Teraz sprawdź, czy nie słychać. Jestem w Stegnie na plaży. Wejdź na live i sprawdź. Jestem w Stegnie na plaży. Na plaży w Stegnie. Trzeba poczekać, bo jest opóźnienie. Kurde, czekaj.
Nie wiem, ja chyba kończę.
Kurde.
Bo boli mnie trochę brzuch.
Spoko.
To pa.
Pa. No tyle Stegny na plaży. Ze Stegny na plaży. Bajo!